Cześć wszystkim, z tej strony Diana. Witajcie na kanale marki Jeger. W dzisiejszym odcinku biorę na warsztat szafkę, która została wyprodukowana w Kieleckich Fabrykach Mebli w latach siedemdziesiątych. Krótko o metamorfozie. Do dzisiejszego projektu użyję następujących produktów. Farby kazeinowej w kolorze Mała czarna, Jeger Metal w kolorze Stare złoto oraz lakier zabezpieczający w wykończeniu matowym. Dodatkowo dla wzbogacenia projektu przy użyciu szablonu malarskiego w kształcie mandali ozdobię fronty naszej szafki. Przed samą metamorfozą pamiętajcie, aby zostawić nam suba, łapkę w górę oraz jeśli coś Was ciekawi, chcielibyście zobaczyć w kolejnych materiałach, komentujcie. Zabieram się do roboty. Pierwszy etap, standardowo jak w każdej naszej metamorfozie, zaczynamy od przygotowania podłoża. Rozkręcamy uchwyty, uzupełniamy ubytki w szafce oraz matowimy podłoże i odtłuszczamy. Do wypełnienia głębszych ubytków w szafce użyłam wałka sosnowego, którego odpowiednio docięłam oraz wyszlifowałam. Następnie wkleiłam za pomocą kleju szybko schnącego, po czym za pomocą szlifierki oscylacyjnej papieru ściernego gradacji sto dwadzieścia wyrównałam powierzchnię. Mniejsze ubytki, które były na naszej szafce, uzupełniłam dwukrotnie szpachlą szybko schnącą. Powierzchnia jest już wyszlifowana, wygładzona oraz odtłuszczona. Ja zabieram się teraz do malowania. W pierwszej kolejności na korpus zaaplikuję farbę kazeinową. Produkt zaaplikuję dwukrotnie w odstępach od dwóch do czterech godzin. Moi drodzy, aby zakończyć etap malowania korpusu, farbę kazeinową zaimpregnuję lakierem o wykończeniu matowym. Następnie, moi drodzy, przejdę do dekorowania szuflad naszej komody. Etap dekoracji naszych szuflad jest już za mną, teraz przechodzę do malowania. Szybkie informacje. Produkt zaaplikujemy dwukrotnie w odstępach od dwóch do czterech godzin na warstwę. Moi drodzy, pozostało mi polakierować fronty szafki, następnie w miejsca wzoru delikatnie wygładzić powierzchnię papierem ściernym i zaaplikować farbę metal w kolorze stare złoto. Do aplikacji farby metalicznej zastosuję gąbkę polerską, która jest na tyle zbita, że nie pozalewa nam boków.
Kolejny odcinek dobiegł końca. Jeśli Wam się podoba efekt końcowy, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza. Wpadajcie również na nasze media społecznościowe: Instagrama, Pinteresta, Facebooka, bloga oraz od niedawna TikToka. Do następnego!